Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. O, go, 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 dobra.
Co?
czterysta. Lewą. Dwa prawy na rondo, trzysta sześćdziesiąt.
A o co chodziło?
O co?
Może powiedziałeś wow, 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 wow.
Nie, bo troszkę za szybko ruszyłeś i chciałem cię przystopować.
A co się stanie? Nic się nie stanie.
Nie, nie, nie.
Stałem.
I trzy prawy. sto. Siedem prawy. trzysta. Szykana od lewej. pięćdziesiąt. Pięć prawy out. Przechodzi w pięć minus prawy średni. Sorry, trochę za szybko. osiemdziesiąt. Sześć prawy. Hamuj do czterdzieści cztery lewy. czterdzieści sześć prawy out. pięćdziesiąt. Szykana od lewej. pięćdziesiąt. pięć minus lewy długi in. czterdzieści. Szykana od lewej. czterdzieści cztery prawy długi. Przechodzi w pięć minus lewy długi. Do pięć plus prawy krótki out. pięćdziesiąt. Szykana od lewej. I siedem lewy.
Nie jedziesz.
siedemdziesiąt. siedem lewy średni. Przechodzi w sześć prawy i pięć lewy. sto pięćdziesiąt siedem prawy. pięćdziesiąt. Szykana od lewej. czterdzieści pięć prawy out. trzydzieści. Szykana od lewej. I sześć lewy.
Mam jechać? sto dwanaście, jedziemy, tak?
Jedź, jedź, jedź. siedemdziesiąt siedem lewy. pięćdziesiąt sześć lewy hamuj. czterdzieści trzy prawy na rondo dwieście siedemdziesiąt.
I sześć prawy z ronda. dwieście pięćdziesiąt, szykana od lewej. Olej za szykaną, pamiętaj. osiemdziesiąt sześć lewy in.
Tutaj był.
Przechodzi w pięć prawy krótki. czterdzieści siedem lewy przez szczyt. pięćdziesiąt siedem prawy. sto sześć lewy. siedemdziesiąt szykana od lewej. trzydzieści cztery prawy długi syfek. trzydzieści cztery lewy, e, lekki zacisk. osiemdziesiąt sześć lewy in. pięćdziesiąt szykana od lewej.
Troszkę szybciej.
pięćdziesiąt cztery plus prawy. sto sześć prawy krótki. I ogień do mety. Dobra.
Jakiś plan na to?